Cześć, witam was w dzisiejszym odcinku z Serc z Kamienia i kontynuuję misję Hulaj Dusza.
A przecież mam się bawić. A co poradzę, że najbardziej lubię igraszki z dziewkami?
Jestem właśnie w grobowcu von Evereców, właśnie się muszę z niego jakoś wydostać. Można zobaczyć, czy jeszcze tu jakaś kasa nie leży może, zanim stąd wyjdę. Bo już widzę, że jest jej tu sporo. I mi się ona zdecydowanie przyda. O, jakaś broń, to unikat. Plus 24. Najlepsze, co dotychczas miałem, ta broń. Lepsza od tamtej znacznie. Muszę to posprzedawać. O, i kolejna kasa. No, tu jest dużo tej kasy. W tym ich grobowcu. Złoty pierścionek.
A ty czego grzebiesz przy szczątkach moich przodków? Zabieraj się stąd i pozwól umarłym żyć w spokoju.
O, jakieś ofirskie spodnie.
Zabieraj łapy od pamiątek rodowych, hieno cmentarna.
Zamknij się. Będę robił to, na co mam ochotę.
Ale kasy. No i zobaczmy, czy jeszcze czegoś tu nie mam. Jest jeszcze, ja nie mogę, jak dużo. Strasznie bogate. Zobacz jeszcze te ofirskie spodnie. Ło, najlepsze jakie dotychczas miałem. Będę cały po ofirsku.
Jak to jest być wiedźminem?
No i wyszłem.
Nie chciałbyś wiedzieć.
Jakbym nie chciał, to bym nie pytał. No mów.
Nie spodobałoby ci się.
Chciałbym sobie porzucać znaki.
Jakie znów znaki?
Wiedźmińskie, a jakie by inne? Nigdy tego nie robiłem, a to może być ciekawe.
Wolałbym nie marnować czasu.
Przed północą najważniejsze jest to, co ja bym wolał.
No i dobra, czas jechać spotkać się z Shani.
Rącze masz bydle. Ładny pokrój, mocny zad, stabilny kłąb. No, no.
Widzę, że się na tym znasz.
No ba! Za życia konie i kobiety to były moje dwie największe pasje.
Konia mi straszysz. Płotka nie przepada za duchami.
Pamiętam ten młyn. Zawsze jak coś przeskrobaliśmy z Olgierdem, to tu się chowaliśmy. Pewnego razu stary Jaromir przyłapał nas tu na piciu okowity.
Jeszcze jej nie ma. Musimy zaczekać.
Ech, jak romantycznie.
Spierdalaj.
No zobacz. Dla takiej dziewczyny nie jeden rozpętałby wojnę. Albo chociaż zrobił zajazd.
To prawda, pięknie wygląda. Chodźmy.
Hola, hola, zaczekaj. No nie wierzę, chcesz iść w tym?
A w czym?
Czy ty widziałeś, jak ona jest ubrana? Naprawdę nie mam zamiaru paradować przy niej w śmierdzącym kaftanie. Na wesele inaczej niż w kontuszu absolutnie się nie godzi. No bo jak?
Akurat nie mam żadnego pod ręką.
Błagam, jak to nie? A tam?
W sumie, czemu nie?
No, to rozumiem.
O, ten się nada. Dobrze leży, jakby na mnie szyty. Jeszcze buty. Trzeba być w butach na weselu. No i jeszcze to. Niech mnie usieką, jeśli kiedykolwiek widziałem piękniejszą dziewczynę.
Nie mogą cię usiec, bo już dawno to zrobili.
Oczy jak u sarny, łabędzia szyja i kibić taka, że dłoń mi obejmiesz.
Wiesz co? W tej wersji jesteś całkiem zabawny.
Widzisz, dotąd Geralt był nudziarzem, ale dzisiaj to się zmieni.
Widzę, że nawet bardzo. Nigdy nie był zbyt wylewny.
Był głupi, ale ja to wszystko naprawię. Wyjdziesz za mnie?
To poważna decyzja, <laughs> ale pomyślę o tym. Na razie idziemy na wesele mojej przyjaciółki. Mogę cię prosić, żebyś dał mi porozmawiać z Geraltem?
A po co? To ja mam się bawić, a nie on.
Tylko na chwilę, zaraz do niego wrócisz.
Tylko się pośpiesz, dobrze? Żeby mi to nie trwało do północy.
Geralt, teraz przedstawię cię młodej parze. Zrób coś, żeby twój przyjaciel nie narobił wstydu.
Nie mam nad nim władzy. Czuję się jak ostatni dureń, kiedy wypowiadam te bzdury.
Niektóre rzeczy mi się podobały.
Które na przykład?
Dobrze by ci zrobiło, gdybyś czasami był trochę bardziej swobodny.
Swobodny? Uważasz, że jestem sztywniakiem?
Chodzi o to, że miło by było, gdybyś od czasu do czasu mógł po prostu cieszyć się życiem, a nie tylko rozwiązywać problemy innych.
Ach, zaraza. Nigdy nie zrozumiem kobiet.
Pewnie, że nie. Jesteś durny jak końska kulbaka. Na szczęście masz mnie.
Potem porozmawiamy. A teraz chodźmy na wesele. Niech się duch zabawi i miejmy to z głowy.
No, wreszcie powiedziałeś coś mądrego. To co, bawimy się do białego rana.
Aż czas tylko do północy i ani chwili dłużej.
Co? To za mało. Do północy to nawet nie zdążę się porządnie napić. A co dopiero...
Postaraj się. Myślę, że dasz radę. Umowa jest taka, że bawisz się do północy. Potem są oczepina, ty wracasz, skąd przyszedłeś.
Niech ci będzie.
Tędy, moja śliczna. Świecie! Wróciłem! No, no, weselisko jak się patrzy. Stoły zastawione, a widzę, że i napić się będzie z kim. No i panny jak marzenie. Ale żadna nie umywa się do ciebie. Shani, uważaj na psa. W tej budzie muszą trzymać kundla wielkości konia.
Dziękuję za troskę, ale buda jest pusta.
Spuścili takie wielkie bydle z łańcucha? Ciekawe, co na to weselnicy. Zabawa rzeczywiście będzie przednia.
Ale piękna jarzębina. Jak byłam dzieckiem, robiłam z niej korale.
A ja w szczenięcych latach pędziłem z nich okowitę z Olgierdem.
A teraz przedstawię cię państwu młodym. Proszę cię, żebyś zachowywał się godnie.
Dla ciebie wszystko, Shani. Prowadź.
No i jesteśmy w zupełnie nowej wsi.
Chodź, przywitajmy się.
Na weselu. W ogóle mam nową fryzurę.
Zobaczcie, w ogóle inaczej zupełnie teraz Geralt chodzi. Nowy strój. No bardzo ciekawa misja, zupełnie nowe miejsce.
Pora się przywitać. Jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
No, to kolej na nas. Niech wam się darzy, kochani.
Życzymy wam zdrowia i serdeczności, żeby zgoda między wami była i miłowanie.
Dziękujemy wam. Dziękujemy z całego serca.
Dobrej zabawy na weselisku.
Teraz my. Oto moja przyjaciółka Aldona, jej wybranek Jawnut.
Bardzo mi miło. Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Ja jestem
A to mój przyjaciel z dawnych czasów. Geralt z Rivii.
Tak to ja, Geralt, Wiedźmin. Dziękuję za zaproszenie. Lubię wesela, lubię panny młode, są takie pachnące, nic tylko wziąć i...
Właśnie! Jestem pewna, że wszyscy będziemy się dobrze bawić.
Jesteś niezwykle piękną kobietą, pani.
Dziękuję.
Mogłabyś mieć każdego.
Do czego zmierzasz?
Ciekawe, dlaczego wybrała akurat ciebie, Jawnucie.
Nie podoba ci się wybór mojej żony?
Nie mój cyrk, nie moje pchły. Pytam z czystej ciekawości.
To uważaj, żebym ci nie musiał ręcznie wytłumaczyć wyboru mojej żony. Dla czystej przyjemności.
I po co od razu te nerwy, przyjacielu? Czy ja ci ubliżyłem? Chodzi mi tylko o to, że twoja żona to piękna kobieta, a ty zamiast mi podziękować, to się rzucasz. Trochę ogłady.
Geralt, daj spokój. Po prostu się w nim zakochała. Jawnucie, zapewniam cię, że mój przyjaciel nie miał niczego złego na myśli.
Ciekawy jestem, dlaczego wybrałeś Aldonę. Czyżby chodziło o posag?
Zapewniam cię, Wiedźminie, że nie chodziło mi o pieniądze.
Rodzina Jawnuta jest dużo zamożniejsza od mojej. Mają warsztat tkacki.
Długo musiałem przekonywać matkę, żeby się zgodziła na ten, jak to nazwała, mezalians.
Nigdy mi o tym nie mówiłeś. Podobno pieniądze nie mają dla ciebie i twojej rodziny znaczenia.
Bo tak jest. Mnie też mówił, że nie przeszkadza mu twoje pochodzenie.
O, na początku to nic nie przeszkadza. Ale zobaczycie, za 5 lat to wam wszystko zacznie przeszkadzać.
Mnie zaczyna przeszkadzać to, co mówisz. Nie wiem, skąd pochodzisz, ale w tych stronach obrażanie młodej pary na weselu nie uchodzi.
Ale jakie obrażanie! Przestrzegam was tylko, bo się trochę znam na ludziach.
<laughs> Geralt i te jego żarty. Ma dziwne poczucie humoru.
No, nawet bardzo dziwne.
Powiedz mi, Aldono, skąd się znasz z moją kochaną Shani?
Poznałyśmy się na studiach medycznych w Oxenfurcie.
To były piękne czasy.
Niestety, dla mnie szybko się skończyły. Mojej rodziny nie stać było na to, żebym się uczyła i po roku musiałam wracać do domu.
No, na naukę nigdy nie jest za późno. Twój mąż na pewno nie tylko cię utrzyma, ale pomoże ci skończyć studia.
No, nie wiem, nigdy o tym nie rozmawialiśmy.
Jawnucie, chyba nie wziąłeś sobie Aldony tylko po to, żeby się z nią w łożu zabawiać. Pomożesz jej, prawda?
To jest nasza sprawa. Nie trzeba, żebyś się wtrącał.
Ja się nie wtrącam, tylko pytam. Bo widzisz, polubiłem twoją żonę jak siostrę. Dlatego ciebie traktuję jak szwagra. Pomożesz jej?
No cóż, na pewno będziemy musieli o tym porozmawiać.
No i to rozumiem, byku. Od razu poznać, że porządny z ciebie chłop. Nie ma co gadać, czas ucieka.
No, czyżbyś się gdzieś śpieszył?
Ja? Skądże? Po prostu chciałem popróbować waszej okowitki, potańcować z białogłowami, takie tam.
Zaprosiliśmy z Jawnutem wiele ładnych panien. Może któraś wpadnie ci w oko.
To na pewno.
A może ty któryś wpadniesz?
Byłoby miło, ale tak po prawdzie to już mnie mniej obchodzi. Napijmy się.
No i teraz mamy masę weselnych zabaw. Wszystkie wam je po kolei będę pokazywał, żebyście tu wszystko zobaczyli. Zacznijmy może tutaj.
Patrzaj na tego głupola, jak się ugania za świnią.
Co wy robicie? Hej, o co chodzi z tymi świniami?
Chłopy walczą o laur świniopasa i o fanty dla swoich dziewek. Dam, znaczy.
A zasady są jakie? Trzeba się urodzić chłopskim synem, czy jak?
Nie, każdy może spróbować szczęścia. Wystarczy zagonić świnie pomalowane żółtą farbą do końca.
Laur świniopasa? A co to w ogóle jest za nagroda? Dostanę jakieś pieniądze, jak wygram?
Żadnych pieniędzy, to jest nagroda honorowa. Jak kto wygra, to przytracza laur do siodła i obwozi go z dumą.
Laur świniopasa? To chociaż może te fanty dla dam są warte fatygi.
A pewnie! Piękne są wszystkie jak malowane. Wygrajcie, to się przekonacie.
To trochę głupie. Z drugiej strony miałem się bawić. W sumie czemu nie spróbować?
To dla nas zaszczyt. Zabierajcie stamtąd tę pokrakę, bo on nawet swojej baby do łóżka nie potrafi zagonić. A co dopiero świnie do kojca. Niech zrobi miejsce dla Wiedźmina.
No i pierwsza zabawa gonić świnie do końca.
Żałuję, że nie Uwieczniłby tę chwilę dla potomnych.
Pierw spróbuję tą.
Obserwuj moje ruchy.
To musi być ta pomalowana.
Jestem zwinny jak kot, chytry jak lis. Pokażę tym wsiokom, jak się gania świnie.
Ale coś w ogóle mnie nie słucha.
No, świnki, do chlewu.
O, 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 jest.
Zapraszam. Patrzysz na mnie, Shani?
Mam pierwszą świnię.
Pierwsza już zagoniona.
I drugą teraz trzeba gonić. Zaraz wejdzie. No nie wiem, czy tak zaraz ciężko się nimi steruje. Ale może się udało. Chyba będzie wchodziła. Jest. Mamy dwie świnie w końcu.
I co, łyso wam teraz? Łyso? Pokazałem wam klasę? Pokazałem? Świnie w końcu? W końcu.
Panie Wiedźminie, takiej wprawy w zaganianiu świniaków to tu dawno nie widzieli.
Rodzina pewno spory chleb mieli, co? No przyzna się.
Moja rodzina nie jeden chlew miała. Ale nie znaczy to od razu, że się za świniami uganiałem.
Tak czy siak, laur się należy i w dobre ręce idzie.
A i dla damy serca fant za wygraną kawalera się należy. Proszę, o.
Tylko niech go nie chowa pod ubraniem. Na konia założy, co by ludziska widzieli.
I co na to powiesz, Shani? Widziałaś kiedy taką zręczność?
Wspaniale uganiałeś się za świniami po błocie. Przyjemnie było popatrzeć.
Jak się mojej wybrance serca podoba nagroda, którą dla niej wygrałem? Urocza, prawda?
Ta szmaciana świnka? Piękna, doprawdy. Zawsze o takiej marzyłam.
Ech, powiedz mi, Shani, moja droga, jak to z tobą jest, co?
Co masz na myśli?
Ej, Shani, Shani, Shani. Smale do ciebie cholewki, no to chyba widać. Oczywiście w imieniu Geralta, ale jednak. A ty nic. No to się zastanawiam, czego mi brak?
Może po prostu nie jesteś w moim typie. Pomyślałeś o tym?
Bzdura! Jestem w typie każdej.
Tak? To udowodnij.
A proszę bardzo. Wskaż mi dowolną niewiastę, a ja ci zaręczam, że w trymiga będzie moja.
Może tamta, z wiankiem na głowie.
Doskonały wybór. A teraz patrz, jak to robi Witold von Everec. A kogo to ja widzę?
My się znamy?
O to właśnie chodzi, że się nie znamy. Nie wiem, jak to się stało, ale przeżyłem pół życia bez ciebie.
Chyba nawet całe życie.
Momencik, wybacz, skarbie. Shani, nie utrudniaj. To niesprawiedliwe.
Dobrze, już dobrze. Będę się trzymać z boku.
Zastanawiam się, czy bardzo się potłukłaś, złotko.
Co?
No, kiedy spadłaś z nieba.
<laughs> No co też pan?
Cii, kochana, nic już nie mów. Od razu dostrzegłem, że masz w sobie to coś. Zrobię z ciebie prawdziwą damę. Wprowadzę na najlepsze salony.
Na salony? Ale jak to? Takie prawdziwe? W Novigradzie i w ogóle?
W Novigradzie, w Oxenfurcie, albo i w samym Kowirze, gdzie tylko będziesz chciała. Chodźmy do stodoły. To wszystko opowiem. Dokładnie.
Nastka, odejdź od pana.
A wy to co za jedni?
Bracia tej panny. I ślubowaliśmy tatkowi na łożu śmierci, że jej upilnuję przed takimi jak ty.
Nie będziesz mi niczego zabraniał, wsiowy ciołku.
Hopy! Obraża nas ten mutant!
Dobrze wam radzę. Odstąpcie, świniopasy. Za chwilę pan Wiedźmin spuści wam ciężki wpierdol. Gdzie tu jest jakaś sztacheta?
A, pokaż, co potrafisz!
Noż kurwa, nie musisz mnie namawiać.
Dobra, mam świetną walkę z sztachetami, z wieśniakami.
Sztachety to broń w sam raz dla was, świniopasy.
Ale ich biję.
Zaraz poczujesz to drewno na własnej gębie, wielmożny panie.
I będą ze świniami leżeć w błocie. I padli wszyscy trzej.
Jeszcze nigdy w życiu się tak dobrze nie bawiłem. Następny do golenia. Macie dość, wsiowe syny? Myśleliście, że możecie stawać przeciwko von Everecowi, znaczy Wiedźminowi? Won mi stąd! Niech nie patrzę na wasze głupie pyski! Ej, a ty dokąd? Miałem uczynić z ciebie damę.
Geralt, wytłumacz jej, że to nie moja wina. Oni się na mnie rzucili. No, no leć za nią.
Chyba śnisz.
No i proszę, zjebałeś. Zwiała. Zawsze w ten sposób podrywasz panny?
A ty? Za życia też byłeś taki uroczy?
Wiesz, zwykle mi się udawało.
Proszę cię, żebyś trzymał jęzor i łapy na wodzy. Masz się bawić, a nie tłuc weselników. Moimi rękoma.
No dobra, postaram się. Oho, Shani idzie. Pewnie nie będzie zadowolona, co?
Ty narobiłeś rabanu, więc ty się tłumacz.
No dobra, niech będzie.
No, nie powiem. Stosujesz niecodzienne metody. <laughs> Podrywać pannę, bijąc jej braci. <laughs> No, no. Ciekawa jestem, co jeszcze masz w zanadrzu.
Och, dziewczyno, czego ja nie mam w zanadrzu? Chętnie ci zademonstruję. Może tam, za stodółką.
Ty już mi lepiej niczego nie demonstruj. Po prostu się bawmy, dobrze? W końcu nie masz za wiele czasu.
Jak każesz, pani. Nigdy nie sprzeciwiam się woli damy, szczególnie tak urodziwej. Chodźmy zatem.
No i dobra, druga część tego wesela będzie na następnym odcinku, no bo jak widzicie, jest tu jeszcze kupę zabaw weselnych.
Rozprostowaliśmy kości, tego potrzebowałem. Poszukajmy jeszcze jakiejś
Naprawdę mnóstwo i wszystkie je planuję zrobić. Aż do północy mam czas. Zobaczymy, która jest godzina. 18. No to jeszcze mam 6 godzin na te zabawy inne, weselne w Wiedźminie. No ale to będzie na następnym odcinku, być może nawet i dwa odcinki będę jeszcze potrzebował na te zabawy weselne. Bo widzieliście, jak długa się historia zrobiła z jednej krótkiej akcji ze świniami. No ale dobra, w tym odcinku byłoby to już na tyle i cześć!